Czy jesteście wystarczająco słabi, by złożyć profesję zakonną? Nie pomyliłem się. Czy jesteście wystarczająco słabi, by złożyć profesję zakonną? Czy doświadczyliście już na tyle własnej słabości, która was zawstydziła i upokorzyła? Czy też wciąż myślicie, że o własnych siłach dużo możecie? Wchodzicie na krzyż. Tam nie ma ludzkiej siły. Tam jest ludzka bezsiła. Profesja zakonna to jest wejście na krzyż. To jest życie życiem ofiarowanym. Ofiarowaniem waszych ludzkich talentów, waszego decydowania o sobie, waszej osobistej niezależności, wyłącznych relacji, waszej seksualności, wszystkiego, kim byliście, kim jesteście i kim moglibyście się stać. Błogosławiony Michał Czartoryski, najmłodszy błogosławiony naszej prowincji, którego 80-lecie męczeńskiej śmierci w tym roku obchodzimy, jest to jednocześnie 25-lecie jego beatyfikacji, mówił o życiu zakonnym w ten sposób. Cel życia zakonnego, czy stoi mi on przed oczyma, czy wiem, do czego dążę? Celem tym jest zupełne oddanie się na służbę Bogu. Zupełne, całkowite, bezapelacyjne, począwszy od codziennych, najdrobniejszych obowiązków, poprzez strapienie, bóle, krzyże, aż do męczeństwa.
Ja, brat Szymon Rajmund Leszczyński, składam profesję
I ślubuję posłuszeństwo Bogu, Najświętszej Maryi Pannie, świętemu Dominikowi i Tobie.
Że będę posłuszny Tobie i Twoim następcom, według reguły świętego Augustyna i ustaw braci kaznodziejów, aż do śmierci.